Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Wiedźmin, to jest kolejny odcinek Wiedźmina 2 Zabójcy Królów, edycja rozszerzona i sobie rozdamy talenty. Jednego talenta, jeden talent. Większy dystans podczas uniku. No, już się raczej nie przydam. Dobra, mam poziom, nice. Może to jest... Może to natychmiastowe zabicie kontrą albo mniejsze obrażenia w plecy. Myślę, że mniejsze obrażenia w plecy. No i teraz tak. Albo ratujemy Triss, albo pomagamy Roche'owi. Ja decyduję się na uratowanie Triss.
Hycel z hakiem.
Zwykle pomagałem Roche'owi, tylko raz pomogłem Triss i tym razem też jej pomogę, tylko że na wizji. Boże. Uratujemy Triss i będzie wszystko ok. Ucieszy się na nas widok, będzie się fajnie cieszyć i będzie dobrze. Oczywiście przed tym trzeba będzie wypić eliksiry, bo nie będzie łatwo. No, jaki lag. No i tu mamy naszych zbój. Chwila, chwila, chwila. Chcę sprawdzić, czy mogę skraftować zbroję. Proszę, no Boże. Jedna głupia zbroja.
Obóz ma być strzeżony jak cesarski skarb.
A mogłaby nam wiele pomóc. Nie, sorry Vernon, bo...
Biały wilk?
Nie, czarny. Proszę, proszę, proszę. Nie wiem. Po prostu już nie mam pojęcia. Ja tej zbroi nie skraftuję w życiu, nie ma szans. No, to na to teraz tak.
Powiadam wam, zarzućcie magię!
Może ty...
Połamcie różdżki.
No cóż. Wow.
Ceremonialny miecz z Ellander. Oh my fucking god. Zbroja Draugra. No niestety, co zrobić? Zbroja Z coś tam. Ulepszmy ją. No bo, o, i ten miecz załóżmy. Wali, że nam daje mniej HP, ale jest niesamowity. Obrażenia plus 7%, na tylko 59. Boże. Dobra, teraz ulepszenie tego pancerza. Znaczy nie, sprawdźmy, jakie mam ulepszenie. Żywotność plus 10. Ok. Żywotność plus 15, oczywiście. Oraz... O. Że to. I nasza zbroja ma tym 22 pancerza. Prawie jak Draugra, nie? Dobra, nieważne. No cóż, szkoda tej jednej zbroi, ale no nic nie zrobimy z tym.
Odprawcie czarnego kota!
Wygląda identycznie jak ta poprzednia.
Nietoperza, sowę i
I to mnie troszeczkę smuci. Ale no, tak. Sprzedajmy, nie, właśnie, sprzedajmy przedmioty. Może jak sprzedam coś, to będę mógł. A może bla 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 bla. Pohandlujmy. I teraz mi sprzedać ci no, moje inne rzeczy. Tak, to, masz to, masz trofeum z Kejrana. Masz zbroję z Banard. Co jest najwięcej wasz? Kamień żywiołów. Już nie będę craftował pancerzy. Z rana robię pełno eliksirów. Broni tym bardziej nie będę craftował, ale może do czegoś się przydam, dlatego zostawię sobie tylko tego połowę. To mi raczej nie wszystko potrzebne. Ty. Zbroja... Może, jak wyrzucę to i podniosę, będę mógł... To nie jest głupi pomysł. To nie jest głupi pomysł, ludzie. Co jest? Wyrzućmy to. I teraz tu na ziemi leży
Jak się masz?
zbroja Draugra, tak? Wykona dla mnie przedmiot. Tak, dalej tego nie ma, to jest oczywiście logiczne. Prawda? I teraz to weźmy. Przynajmniej próbowałem. Zaraz naważymy mikstur, wypijemy i ruszamy uratować Triss. Z tym niesamowicie zarąbistym mieczem.
Nowy pancerz, znaczy no, mamy praktycznie nowy pancerz, ale cóż. Dobra, nieważne. Czekaj tam chwileczkę, ja tylko sobie naważymy tych eliksirów. Gawronów zrobimy sobie 8, dobra, 7 niech będzie. Jaskółek. Okej. Co ja tworzyłem, bo teraz nie wiem, co ja żem potworzył. Chyba potworzyłem trochę kotów. Krakwy niepotrzebne mi są, krew falki, wilga. Dobra. Tak żeby o. Okej. Trapimy sobie gawron, jaskółkę, wilgę
Obóz ma być strzeżony jak cesarski skarbiec. Tak jest, panie. Jeśli mysz się prześlizgnie, zapłacicie za to głowami.
oraz, mimo że nasz miecz już jest OP, damy mu jeszcze tego więcej. Dzięki czemu damage wynosi praktycznie 60.
Kogóż to ja widzę? Wiedźmin.
Witaj.
Nasze drogi często się krzyżują.
Zbyt często.
Czego tu szukasz?
Triss Merigold.
Czarodziejka w nilfgaardzkim obozie? Fisstech wypalił ci rozum.
Opuść to, synku.
<laughs>
Masz tupet, Geralt.
Idziemy. Jeden fałszywy ruch i wasz ambasador już nigdy nie ujrzy słońca Nilfgaardu.
Moi ludzie nie wypuszczą cię stąd żywego.
Chyba że ich o to poprosisz, pośle. A wierzę, że poprosisz.
Renuald Ep Madsen otrzymał rozkazy od samego cesarza. Prędzej umrze, niż wyda ci Merigold.
Trudno, niech Z drogi wszyscy, albo starzec zginie!
Ani kroku!
Nie żartuję!
Wiem doskonale. Nie wahaj się. Zabij go, bo my się stąd nie ruszymy.
Renuald!
Ten, kto przyniesie mi głowę Wiedźmina, dostanie order zasługi.
Ale ambasador Fitz-Oesterlen.
Wasza ekscelencjo, rozkazy ze stolicy.
No to teraz was wszystkich pozabijam.
Na co czekacie? Brać go!
Oj, na kogo wy się rzucacie, koledzy? Na kogo? Ciu! Ale idą teraz, jakbym walczył z nekrami. Unik. Mogłem skontrować, ale trudno. Ładnie! Dobra, teraz musimy... Tutaj coś jest do podniesienia, widać. List... Filc kogoś tam. No, on nie żyje już, tak więc... Okej, tędy i tak nie przejdziemy, więc to wiem. Uuu, ile przedmiotów. Ale to nam niepotrzebne. O! What the fuck, co to było? Oh shit! Powiem wam, że to jest OP. Ten miecz jest po prostu genialny. Jeszcze przydałby się taki miecz na potwory i... W dół? O, what the Nie widziałem cię. O, fajna kontra. Nigdy nie korzystałem z kontra, widzę, że są fajne. Czy ja mam... Wait. Wiecie, że ja mogę użyć 3 razy znaku? Co to się z moją postacią stało? Oh shit.
Naprawdę myślałeś, że możesz tu sobie po prostu wejść?
No.
Dajcie cesarzowi powód do dumy! Zabić go!
Zobaczymy, kto kogo tutaj zabije.
Za cesarza!
Haha.
Szeregi cesarskiej armii są niezliczone.
Boże, myślałem, że nie mam miecza. No, chyba nie.
Popróbuj naszej stali!
Lepiej wy spróbujcie mojej.
Popróbuj naszej stali! Uparte z ciebie zwierzę, Nordlingu.
Chcesz, żebym ci wybił całą armię.
Genialne. No, czyżby się ktoś tu poddał? O, jest, wejdź.
Gratuluję, Wiedźminie. To byli moi najlepsi ludzie.
Należało ich lepiej dobierać albo szkolić.
Nie byli przygotowani na takiego przeciwnika.
Jeżeli nie chcesz skończyć tak jak oni, uwolnij Triss.
Zadziwiasz mnie. Jak można narażać życie dla wiedźmy?
Powiedzmy, że jest mi bliska.
Tak myślałem. Kochasz ją. Inaczej byś się tak nie narażał. Ale nie wiesz o niej wszystkiego.
O czym mówisz?
Twoja przyjaciółka i pozostałe wiedźmy spiskowały przeciwko waszym władcom.
Łżesz.
Tak myślisz?
Triss była wierna koronie.
<laughs> Głupiś. Tak to jest, jak cycki odbierają rozum.
Nie przekonałeś mnie.
W tej chwili nie ma to już znaczenia. Dzięki naszej pogawędce moi ludzie ściągnęli posiłki.
Może wreszcie zaczną walczyć jak mężczyźni.
Czas, żebyś poznał prawdziwą siłę cesarstwa. Okrążyć go!
O. What the hell? Czarodziej? Dobra, najgorszy powalony. Dobra, trzeba kuszników, bo mnie denerwują. No chyba nie. No kurde. Ty głupi kuszniku.
Nie przynosicie hańbę cesarstwu!
No i to jaką?
Tarczownicy, naprzód!
Fuck this shit. Lak. Dobra, trzeba go załatwić. Ale musimy uważać. Fuck this shit. Oh, fuck this shit. No nie powiem, chyba zginę. Dobra. Oh, fuck this shit. Dobra, pobiegajmy sobie trochę w kółko, nie powiem, bo... Oh, fuck, jeszcze on.
Niech żyje cesarz!
Życie mi się nie regeneruje. Miodzio.
Popróbuj naszej stali!
Fuck. Wiecie co ja chcę zrobić? Fuck, nie tak. O! Ja chcę zrobić, żeby mi się naładował X. A wtedy będzie już z górki. Bo powalę kilku i... O właśnie. Przynajmniej tych dwóch. Z jednym już są większe szanse.
Zawiodłem cesarza.
Nikt mnie nie pokona. Było ciężko, ale się udało. Pancerz jakiś inny. Sprawdźmy, co to jest za pancerz. Uuu. Ale udźwig mi już niepotrzebny. Żywotność. Ja już nie mam żadnych ulepszaczy do żywotności pewnie, prawda? Zostawię tę zbroję i poszukam jakichś ulepszeń. Jeśli będą jakieś ulepszenia, to tą zbroję są lepsze. Bo chciałbym mieć żywotność też, bo się przyda. Bo odporność na chociaż nie. Nie jest aż tak mocna. Tylko ten udźwig mi daje, więc... Nie. Tylko te dwa więcej tyle. A życia sobie tyle nigdy nie nabije, więc... Dobra, punkt nabity. Bohater. Magia. Kontrola mocy. Coś na Queena jest. Odblokowuję... Nie. Dupa. Cofnij, no to tutaj wracamy. Większy unik. Oh yeah. Ciekawe jak teraz będę paradował. Sprawdźmy jak daleko teraz odlecimy. Boże święty. Dobra, sprawdźmy co tutaj mało. Wyśmienite nilfgaardzkie rękawice. List do cesarza trzeciego. Dobra. Idziemy uwolnić Triss.
Geralt?
Nie spodziewałaś się mnie.
W Nilfgaardzkim lochu można się spodziewać jedynie odwiedzin kata.
Torturowali cię?
Próbowali różnych sposobów, ale niczego im nie powiedziałam.
Kiedy wyruszaliśmy z Vernonem z Flotsam, nie sądziłem, że tak prędko się spotkamy.
Wiem, ile cię to kosztowało. Nigdy tego nie zapomnę, słyszysz? Nigdy.
Dla przyjaciół mogę wyrżnąć pół Nilfgaardu. Wiem, że należysz do Loży, Triss.
Skąd wiesz o Loży?
A jakie to ma znaczenie? Loża stoi za zabójstwem Demawenda.
Geralt, ja
Ciii. Ufam ci.
należę do Loży, to prawda. Podobnie jak 11 innych czarodziejek, ale jeżeli myślisz, że jestem odpowiedzialna za jej działania, to się grubo mylisz. Loża czarodziejek to teatr dwóch aktorów. Sheala i Filippa dawno ją zdominowały.
Do tego stopnia, że nie wiedziałaś o planowanym morderstwie?
Do tego stopnia, że przestałam być zapraszana na spotkania.
Dlaczego?
Straciły do mnie zaufanie.
Bo się z nimi nie zgadzałaś?
12 kobiet bardzo rzadko się ze sobą zgadza. Problem polegał na tym,
Na czym?
że byłam blisko ciebie. Jeżeli Sheala boi się kogokolwiek, to tylko Geralta z Rivii. Loża chciała mnie przekonać, że nasza bliskość jest im na rękę. Manipulowały mną. Przeze mnie podawały ci starannie wybrane informacje. Naginały fakty w zależności od potrzeb.
Nadal jesteśmy sobie bliscy i nadal mogą to robić.
Nie obrażaj mnie.
Uspokój się, Triss. Co prawda Renwald Ep Madsen twierdził coś zupełnie innego, ale jeśli mam wybierać między twoim słowem a słowem jakiegoś nilfgaardzkiego szubrawca, wybieram twoje. A teraz powiedz mi wszystko, co wiesz. Muszę wreszcie poznać prawdę.
Po masakrze na Thanedd długi czas nie było żadnego czarodziejskiego gremium. Działałyśmy w rozproszeniu. Filippa postanowiła założyć nową organizację. Tym razem tajną. Kiedy zostałam zaprzysiężona, nawet przez myśl mi nie przeszło, że już wkrótce plany Loży pozostaną utajnione nawet dla jej członkiń. Jak wiesz, Filippa uznaje tylko wielkie przedsięwzięcia. Przedstawiła projekt utworzenia silnego państwa, które byłoby kontrolowane przez czarodziejki.
Łatwiej układać wielkie plany, niż je wprowadzać w życie.
Filippie i Sheali nigdy nie brakowało zapału ani pomysłowości. Żeby kierować mocnym państwem, należało je najpierw stworzyć. Znaleźć bogatą krainę, odpowiedni układ polityczny i kandydata na władcę, którym można manipulować. Sheala wybrała Dolinę Pontaru, Demawenda i Stennisa.
Na jej miejscu zrobiłbym tak samo. Demawend nie miał takiej siatki szpiegów jak Henselt czy Radowid.
Nie dysponował też takimi ludźmi jak nasz drogi Vernon Roche. Na jednej z narad zapytałam wprost, jak wyobrażają sobie obalenie Demawenda. I to była ostatnia narada, na którą zostałam zaproszona. Po śmierci Demawenda nabrałam podejrzeń, ale nie miałam żadnych dowodów. Filippa mnie zbywała. Gdy wybrałeś się na spotkanie z Iorwethem, a Sheala zajmowała się truchłem Kejrana, zeskanowałam fragmenty jej megaskopu. Dowiedziałam się wtedy, że Sheala kontaktuje się z Letho.
Dlaczego mi o tym nie powiedziałaś?
Chciałam! Ale potem już się nie spotkaliśmy. Letho musiał mnie śledzić, kiedy weszłam do kwatery Sheali. Potem zmusił mnie do teleportacji w okolice Vergen.
Rozmawiałaś z nim?
Nie był agresywny. Już w Vergen powiedział mi, że to Sheala zleciła im zabójstwo Demawenda. Im, to znaczy wiedźminom ze szkoły żmii. Wspólnie z Shealą przygotowali zamach.
Dlaczego ci o tym powiedział?
A czy to ważne?
Nie lubię, gdy spiskowcy nagle stają się szczerzy.
Przestań, Geralt! W czasie teleportacji do Aedirn doszło do zakłóceń w komunikacji. Mocno się poobijałam. Wiedziałam, że w pobliżu jest Filippa. Postanowiłam pójść do niej i zagrać w otwarte karty.
Może Letho chciał właśnie tego.
W domu zastałam tylko jakąś kobietę. Myślałam, że to służąca albo kochanka Filippy. Zanim zdążyłam otworzyć usta, zostałam obezwładniona czarami. Nie spodziewałam się ataku. Nie umiem opisać bólu odczuwanego w czasie kompresowania ciała. Jakby łamali ci wszystkie kości. Jeszcze gorzej jest przy powrocie do normalnej postaci. Filippa nie wiedziała, że jej kochanka jest szpiegiem Nilfgaardu. Zostałam przeniesiona aż do Loc Muinne. Odczarowała mnie Assire, zanim ją zamordowali. Shilard mnie przesłuchiwał, ale niczego się nie dowiedział. Gdyby nie ty, poćwiartowaliby mnie. Dopiero w lochu połączyłam wszystkie elementy układanki. Teraz wiesz już wszystko.
Na razie musi mi to wystarczyć.
Więcej dowiemy się na obradach.
Zamierzasz na nie pójść?
Straciłeś pamięć, więc nie wiesz, jak wyglądał świat przed masakrą na Thanedd.
Wiem.
To znaczy, że...
O mojej przeszłości porozmawiamy później.
Dobrze. Gdyby istniała Rada i Kapituła, nigdy nie doszłoby do królobójstw. Nie byłoby tak częstych pogromów. Pojawiła się możliwość reaktywacji tych instytucji. Nie można zaprzepaścić takiej okazji. Unormowanie relacji między władzą i magami to jedyna szansa na pokój.
I koniec loży.
Loża i tak jest już skończona. Jeżeli królowie dowiedzą się, że stała za morderstwami, zacznie się polowanie na czarownicę. Możemy temu zapobiec. Jestem za ukaraniem winnych, dlatego pójdę tam i wyznam wszystko, co wiem na temat działalności Filippy Eilhart i Sheali de Tancarville.
Zatem chodźmy.
Okej, długaśna rozmowa.
Cóż, lecimy. Chodź, Triss. No tak oto opuściliśmy naszego Vernona.
Ci Nilfgaardczycy to twoje dzieło?
Genius.
Zbyt ślepo ufali swojemu dowódcy.
Ty ich wszystkich zabiłeś?
Sami się nie pozarzynali.
Aha, dobra, nieważne. Chodź, Triss, Triss, chodź. A, już włączałem Skype'a. How?
Rozdzielmy się.
Triss,
Tak?
nie chciałbym drugi raz wyciągać cię z takiego bagna.
Nie martw się. Poradzę sobie. Spotkamy się na obradach.
Dobrze.
Próbuję jeszcze raz <laughs> sprawdzić, czy będę mógł skraftować tą zbroję. To już jest po raz ostatni, rozumiemy talenty. Pójdziemy w kawałek obrad i zakończę odcinek i wyłączę Skype'a, bo chcę już nagrać Wiedźmina 2 do końca. Więc... Dobra. Muszę, na pewno ja mam schemat, czy tylko... Już piszę schemat. Schemat zbroja Draugra. No cóż. Szkoda. Rozdajmy sobie ten talencik. Co mogę tutaj dodać? Nawet dwa talenty. O, nieźle. Praktycznie wszystko stąd już mamy na maksa. Myślę, że stąd już nic nie potrzebuję. Coś stąd może ciekawego. Nie. A więc akcji nam niepotrzebny. To wezmę i sobie ulepszę. Queen odbija więcej obrażeń. Nie powiem, przyda się. I teraz zgubiłem się, okej.
Oraz żaby. To jawna napaść. Król Radowid dowie się o wszystkim.
Nie tędy. Fajnie.
Tak się nie godzi.
Już nam nic raczej nie jest potrzebne prawie. Okej. A więc tak, myślę, że odcinek się wam podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Wiedźmina 2 Zabójcy Królów. Cześć.